Nie każdy, kto pije, jest alkoholikiem, ale większość alkoholików nie wie, że są alkoholikami, bo nie wiedzą, czym jest alkoholizm. Wiesz? Uważasz, że alkoholik to ten, co mówi postaw piwo, daj zapalić, prosi o złotówkę, jest taki brudny, niechlujny, śmierdzący, śpi na dworcu? Tak? No to masz rację, to też jest alkoholik. Ale to jest tylko 5% alkoholików. A gdzie 95%? Uwaga, uwaga! To, co teraz powiem, będzie bardzo niezgodne z narracją systemu i większością ogółu społeczeństwa. Więc dalej słuchasz na własną odpowiedzialność. Prawdopodobnie wielu zaboli. Trudno, prawda boli. Pijesz lampkę wina do kolacji każdego dnia, bo ci powiedzieli, że we Francji wszystkie damy piją? Pijesz piwo po robocie, jedno czy dwa, bo pracujesz i ci się należy. Tak? Jest piątek, jest weekend, butelka musi pęknąć. I tak w każdy weekend? W każdy? Myślisz od rana o piciu? Jak tu walnąć browara, żeby stara się nie dowiedziała? Masz pracę, dobry dom, piękny samochód, ale wieczorem bez drinka nie zaśniesz? Pijesz małe ilości, którymi się nie upijasz, ale robisz to codziennie albo kilka razy w tygodniu. Uważasz, że piwo to nie alkohol? Każde wypite piwo, drina czy wino tłumaczysz czyjąś winą? A jakbym ci teraz powiedział, nie pij przez 5 miesięcy, jakie to odczucia w tobie wywołuje? Czujesz się rozdrażniona, rozdrażniony? Co on gada, tak? Uuu, boli, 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 5 miesięcy bez alkoholu? Tak wyobraź sobie. Czujesz ból? A może dałbyś radę bez piwa rok? Czy to dla ciebie za duży szok? Nie potrafisz wytrzymać imprezy bez procentów? Uwaga! To jest te 95% alkoholików. Tak. Mhm. Jak pijesz, to całej twojej rodziny dusza pije i gnije. Jeden pijący alkoholik albo jedna pijąca alkoholiczka potrafi skrzywdzić całe pokolenia. Nie musi bić, nie musi krzyczeć. Wystarczy, że wybiera butelkę zamiast miłości. Alkohol to legalny narkotyk w płynie, przez który w naszym kraju cierpią miliony. Grube miliony cierpią przez picie alkoholu, nawet go nie pijąc. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie, na trzeźwo.